Siemanko, z tej strony Kotak, dzisiaj chciałbym wam przedstawić najlepsze i najtańsze skiny S M G w C S G O. Jeśli film się spodoba, zostaw y, lajka. Tymczasem zapraszam do oglądania.
You gotta notice
Pierwszym skinem, jaki wam przedstawiam, jest M P pięć Agent. Komponuje się ona w kolorze ciemnobłękitnym, y, jak i żółtym, wraz z napisem F B I.
you cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective. Yes, in time you came and I love it, I love it. It's so great to have in my life. Make me
Następnym skinem do M P pięć, y, jest szczur laboratoryjny, który można było zdobyć jedynie jako suwenir, stąd ta niska cena.
feel so lucky, feel so lucky, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so.
Mac dziesięć Hit. Wygląda, jakby był rozgrzany. Skin operacji Phoenix. Jedyny słuszny wybór w tej cenie.
You gotta notice, yeah, I'm falling in love. Uh, you're feeling something, yeah, you cannot control. Just sometimes you came and you changed all my
Kolejny skin to M P dziewięć Biolik. Skin, y, utrzymany jest w paternie zielonej magmy. Jest to skin operacji Chroma.
It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, yeah. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky.
U M P Moonrise. Moim zdaniem najlepszy skin do U M P. Skin jest w skrzyni Prisma. Skin przedstawia krwawy księżyc.
Lonely in the dark, I know you are with me, yeah. Don't you see that I need you so much?
Don't you see that I love you so much? Oh na na na.
Kolejny skin to M P siedem PowerCore. Mi nie wiem czemu przypomina on smoka, mimo że to tylko broń. To interpretację pozostawiam wam. Kolejną perełką w tym zestawieniu jest Bizon High Roller. Skin ten jest utrzymany w kolorystyce czerwono-białej. Według mnie jest dość podobny do Howla ze względu na rozmieszczenie patternu. Skin nawiązuje do słynnej gry hazardowej High Roller.
In the dark, I know you are with me, yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na na na
Nie mogło również zabraknąć skina P dziewięćdziesiąt Nostalgia, który przypomina starego dobrego C S A jeden sześć. Jest to skin ze skrzyni C S G O dwadzieścia. A na koniec skin tematyczny P dziewięćdziesiąt Wirus. Skin zachowany w kolorze zieleni, na którego kolbie znajduje się znak wirusa.
More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars.